Siema! Witajcie na następnej wyprawie. Znajdujemy się przed ogromną willą jednego z dyktatorów Bułgarii.
I znalazł sobie fajne miejsce, bo pod samą Sofią jest ogromna dacza i trochę oszukał swoich członków partii, ale o tym opowiemy podczas filmu.
Miejsce jest tak ogromne, że spokojnie tutaj można było zrobić małą wioskę. Zapraszamy na dzisiejszy odcinek.
Chodźcie z nami!
I wcale tego wstępu nie robiliśmy 5 razy.
Poznajcie Teodora Żiżkowa, człowieka będącego wieloletnim przywódcą Ludowej Republiki Bułgarii. Początkowo w miejscu dzisiejszego urbexu komunistyczne władze wybudowały ogromny kompleks składający się z 5 budynków, które miały służyć jako spa, centrum rehabilitacji i wypoczynku dla ważnych członków związku. Okazało się jednak, że ówczesny przywódca Bułgarskiej Partii Komunistycznej, pan Teodor Żiżkow, stwierdził, że weźmie sobie tę ogromną nieruchomość na własność i przekształci ją na swoją rezydencję z basenem. Przepraszam, że przerywam, za chwilę zaczniemy wyprawę, ale ponieważ już jutro gala Fame MMA na arenie Szczecin, a Betclic jest sponsorem dzisiejszego odcinka, to chciałbym wam przedstawić nasze typy na tę galę. Pamiętajcie, że w Betclic dalej obowiązuje oferta gry bez podatku, ale więcej info znajdziecie w linku w opisie tego filmu. Teraz widzicie, jak wygląda nasz kupon i praktycznie wszystkie postawiliśmy na faworytów. Ale w jednym przypadku zrobiliśmy inaczej. Chodzi o walkę Marcina Najmana z Tomaszem Olejnikiem, gdzie twierdzimy, że potrwa ona powyżej półtorej rundy. Uprzedzamy i chcemy, żeby to było jasne. Pamiętajcie, że to są tylko nasze typowania i nie zawsze one muszą być trafione. Mimo wszystko jest to forma rywalizacji, gdzie występuje element nieprzewidywalności. Szczegółowe informacje na temat kodu URBEX i gry bez podatku znajdziecie w linku na dole, ale co najważniejsze, że jeżeli to wy się zdecydujecie obstawić jakieś zdarzenia, to róbcie to odpowiedzialnie i za niewysokie stawki. No i oczywiście obstawiać mogą tylko osoby pełnoletnie. Swoją drogą to niezłą miał finezję, ale to jest tylko główny budynek, bo jak zobaczycie, to ta mapa na mapie widać, że my jesteśmy tu, tutaj masz te domki całe, to nie?
Mhm. No to tam, czyli na wprost.
Ty chcesz iść do domek.
Czyli tam muszę iść, no.
Tam, no. Ty chcesz iść w stronę domków, tak?
Ja na górę pójdę.
Tak. No bo to jest ogromny teren, więc no tutaj.
No to ty, Łukasz, zacznij ten budynek stąd, ja ten sam stąd i spotkamy się po prostu w środku, co nie?
Wszyscy mają radio?
Dobra, panowie, ujęcia statyczne, dynamiczne.
Tak.
No i do zobaczenia.
No. Cześć. Tak jak przez ostatnie dni mieliśmy naprawdę bardzo ładną pogodę, tak dzisiaj zaczęło lać. I po prostu jest mokro, zimno i ponuro. Kurde. Dobra, ale wbijam do środka, tutaj już nie będzie padać.
Widzicie te takie kropeczki, może się uda wyostrzyć. O, tam będę szedł, więc jak pójdę drogą do góry, to powinienem już zacząć dochodzić do tych pierwszych domków. Jeśli, no, dyktator, można powiedzieć, niegdysiejszej Bułgarii, mieszka w tej ogromnej daczy i dookoła miał te domki, czy te domki były dla jego służby?
Tak. Czytaliśmy, że budynek jest w kiepskim stanie. Jak widać, No, opisy się nie myliły. Zobaczcie, tutaj jakieś luksfery. A, bo tutaj później był klub golfowy, więc to jest z czasów pewnie klubu golfowego, że tutaj można było sobie zakupić, więc to jest jakiś kontuar. To nie jest z czasów Teodora Żiżkowa, ale o tym, do tego przyjdziemy za chwilę. Na razie to tak postaram się ogarnąć, jak to wygląda w środku.
To, co żeśmy wyczytali w internecie, to, że podobno kiedyś tutaj była ochrona, natomiast teraz, patrząc po tym, jak to wygląda, o, zapalę wam światło, to raczej tutaj już nikogo nie ma, raczej są tylko graficiarze, ale pewne jest to, że naprawdę tutaj poszło mnóstwo kasy, bo zobaczcie, że na przykład w tym miejscu pod schodami jest zrobiona taka mikrofontanna. Naprawdę zrobili to, no wbudowali to naprawdę na grubo. Ten budynek ma taką dziwną fasadę, widzicie? Takie ma różne kształty z betonu. Jakby w momencie, kiedy dyktatura się skończyła, przejęła to jakaś tam, w ogóle przez chwilę jakaś japońska firma i była u góry był znak tej firmy i zrobili tutaj hotel. No i tak jak teraz chodzę, to rzeczywiście pasowałoby to na hotel, zobaczcie. Pokoje. No to akurat takie duże.
A to jest jakby świeży murowany domek. Niedokończony. Na początku wejdę dalej, bo tam tych domów jest coraz więcej. I pytanie, czy na przykład to było pod koniec lat 90., jak jeszcze ten Żilkow żył. I nie wiem, coś tutaj robili właśnie takie domy dla dygnitarzy, czyli moja wcześniejsza teoria, że to mogły być domy dla jakichś partyjniaków, chyba jest obalona, bo te, które tutaj są, widać, że były wybudowane dużo później i widać, że nigdy nie były skończone. No nic, no chyba tutaj będę musiał wejść. Widzicie? Widać, że ktoś to zaczął budować, ale nie wiem, w pewnym momencie ta budowa została zablokowana.
Ja wiem, że teraz ciężko to sobie wyobrazić, ale to była niegdyś najbardziej luksusowa willa dyktatora. W sumie był pierwszym sekretarzem partii komunistycznej Bułgarii, ale no spokojnie go można nazwać dyktatorem, skoro rządził przez cały okres komunizmu praktycznie. Wszystkie zwierzęta są równe, a niektóre są równiejsze. Pan Żiżkow zrobił... Generalnie tutaj miała być dacza dla zasłużonych członków partii, ale pan Żiżkow sobie uznał, że kurde, jest tu na tyle fajnie, że zamieszkam sobie tutaj sam. I to była jego prywatna dacza. Nie wiem, jaki jest to styl, więc nie będę wymyślał jakichś głupot, ale to jest bardziej taki styl właśnie, można powiedzieć, że no z tego minionego ustroju.
Zobaczcie, jaki piękny widok na las. Jeszcze zostały takie firanki.
Cisza, spokój. To jest praktycznie, że pod Sofią bardzo blisko, tak? O, Kapitan Ameryka. <laughs> To jest pod Sofią i na początku miało to pełnić inną funkcję, ale z czasem były dyktator <laughs> wpadł na pomysł, że to jest tak ładne, że on sobie to przejmie i zrobi sobie tutaj po prostu swoją własną posiadłość. Tak w ogóle architektonicznie to jest to super zaprojektowane, bo zobaczcie, na środku patio mamy wierzbę, tutaj widok z pokoi, z tyłu las, druga strona jakieś pnącza były, które po prostu poprzerastały, bo nikt o to nie dba, ale fajnie to wygląda, taki naprawdę, to naprawdę to był taki kurort zrobiony na tamte czasy, ultra na bogato, naprawdę dobrze. Tutaj zobaczcie też przez okno widać te takie z początku zdobienia na elewacji. To jest po prostu taki <laughs> chamski odlew betonowy. No ale tak sobie wtedy wymyślili. Też wcięte parapety, półokrągłe wejście.
No jest to w stanie bardzo surowym, ale sądzę, że nie agonalnym i opłakanym. Dawajcie znać w ogóle, na jaki rok to jest dla was budowa. Czy to początek 2000, czy trochę później? Bo mi ciężko powiedzieć. Bo to są takie pustostany. Miejsce jest naprawdę mistrzowskie, powiem wam, do zamieszkania. Środek lasu, na wzgórzu, nieopodal Sofii, czyli stolicy Bułgarii, więc ktoś, kto by tutaj mieszkał, widzicie, takich daczy jest więcej. By miał naprawdę fajne warunki. Jeszcze doprowadzić tutaj drogi, prąd, gaz. Mógłbym tu mieszkać. Co prawda te domy są za blisko siebie. Nie wiem, czy to nie był jakiś pomysł, aby bardziej jakiś ośrodek otworzyć może, a nie takie domy, wiecie, dla jednej rodziny. Ciężko mi powiedzieć.
Szkoda, że to zostało tak zniszczone, bo pomijając właśnie tą fasadę budynku, to Bułgarzy mogliby właśnie na turystyce zarabiać, na bogatszych turystach, którzy by tutaj przyjeżdżali, nie wiem, chociażby pograć w golfa tutaj, bo może nie widać tego, pada deszcz, jest marzec, jest zimno, generalnie budynek jest zniszczony, no ale za czasów świetności to naprawdę musiało być piękne. I teraz właśnie a propos tych piosenek lat 80. to jest też taka willa jak Al Pacino z białym proszkiem pod nosem wybiegał z karabinem pod koniec sceny. No to mogę spoilerować, film ma 40 lat, więc jak ktoś go miał obejrzeć, to go obejrzy, a jak ktoś nie oglądał, to już go nie obejrzy. A właśnie takie <laughs> balkony tak mi się kojarzą z czymś takim.
I tu, słuchajcie, mogła być jadalnia. Przynajmniej tak to wygląda. Bo u góry mamy pokoje, a tutaj widzę jest taka strefa bardziej ogólnodostępna. Ciekawe, co to było.
Są jakieś takie szafki. Tutaj jest jakby najwięcej wilgoci. No, jakieś chyba piwnice w ogóle, ten diabeł tam na ścianie. A co to tu leży? Myślałem, że to jakiś martwy zwierz. A, tu były windy. Widzicie? Raz, dwa, trzy. Ta. To jest taka strefa piwniczna.
Swoją drogą a propos Żiżkowa, to też jest taki smaczek mały, że Bułgarzy bardzo byli blisko, no nie mówię, że Bułgarzy, bardziej powiedzmy, że Sofia jako stolica była bardzo bliska Kremla, bardzo bliska Związku Radzieckiego. Tak samo pierwszy sekretarz był bardzo blisko z Moskwą i dopiero w okresie tej pierestrojki Gorbaczowa zaczął ułaskawiać ofiary stalinizmu i dopiero wtedy zaczął liberalizować prawo, czyli tak naprawdę małpował wszystko, co szło z Moskwy. Więc nie dziwię się, że chcieli go osądzić po upadku komunizmu. No nie do końca się to udało, ale rzeczywiście no raczej nie był lubiany. Uznał, że okej, że co z tego, że to jest zrobione dla partii, to będziemy mój prywatny dom. I że inni działacze nie robili z tym problemu, tylko na zasadzie dobra, dobra, dobra. Znaczy nie wiem, czy nie robili, tak zakładam. Ale raczej chyba nie za bardzo mieli jak robić jakiekolwiek problemy. I na cholerę tak naprawdę jednemu człowiekowi tyle terenu, tyle no ziemi, może nie tyle co ziemi, ale jednego budynku, bo to tak naprawdę to może rowerem jeździć.
Jak ja się uczyłem tej historii, to mimo wszystko ciężko czasem sobie coś wyobrazić, ponieważ macie suche fakty od cholery dat. No jak jest historyk, który opowiada naprawdę, no na przykład jest z powołania i ciekawie ogląda, opowiada, no to to jest pół biedy. Ale jak jest ktoś, kto muli, no to nigdy do tej historii nie będziesz miał jakiejś takiej pasji i przez co no naprawdę kawał no ciekawych jakby doświadczeń no ci umyka. A na takim filmie jak u nas jest, no to nie dość, że macie historię, nie dość, że macie daty, to jeszcze macie miejsca, w których to wszystko się działo. A jeszcze więcej macie trzech jełopów, którzy często się mylą <laughs> i chyba czasem są śmieszni, więc mam nadzieję, że wam się podoba takie coś, co my robimy. No na przykład ja bardzo lubię to robić i chciałbym dla was to robić ciągle. No jeśli będzie ciągle taka ilość tych ludzi, którzy to oglądają, no to będziemy ciągle jeździć do jakichś ciekawych krajów, nie tylko Europy, ale tak jak zawsze i na świecie, nie? A może przed nami jakieś Chiny, na pewno Stany, więc jeszcze dużo ciekawych rzeczy mamy wam do opowiedzenia.
Łukaszenko? Siema. Gdzie jesteś? Łukasz, gdzie ty jesteś?
Na górze.
A byłeś tu w piwnicach?
No.
Aha.
A jest tu przejście?
Co?
A jest tu przejście?
No, tu są piwnice. I diabeł jest w piwnicy.
O kur, byłeś tam?
Nie. Bo cię usłyszałem.
Dwa.
Zobacz ty, tu są jeszcze jakieś... Zawsze, a jak tu śmierdzi. Tu był jakiś taki zakład naprawczy.
To chyba z tych czasów golfowych, no.
Golfowych? Może. Ale zobacz, że są telefony takie stare. Jakieś kurde zasłony awaryjne.
Ale wiesz co, piwnice są najciekawsze, jak coś znaleźć to w piwnicach, nie?
<laughs> Tak, to prawda. Tu jakieś łożyska. No to takie, wiesz, serwisowe, że tak powiem, co nie?
No.
Zobacz, to jest chyba przykrywka na klawiaturę, czy nie? A nie, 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 nie. Myślałem, że to jest taka, wiesz, jak były stare kompy, co nie?
W ogóle tak sobie myślałem, patrząc po tych ruinach, że to co gadaliśmy w samochodzie, że jako Polska naprawdę nie mamy na co narzekać.
No. No tak, no.
Porównując się do Bułgarii, Rumunii, tych innych krajów.
To prawda. Jeszcze niżej schodzimy. Patrz, tu była jakaś
Może Žižkowa znajdziemy.
od prądu. Słucham?
Może Žižkowa znajdziemy.
<laughs> Rozdzielnia. O, i tu jeszcze wajchy są. I zobacz, tego nie pozabierali. Działają. Znaczy są bez prądu, ale działają. <laughs>
Już się zdziwię, jakby teraz się lampy włączyły Konradowi.
A, dobra, i tu szły te kable tędy po prostu. To jest taka strefa techniczna, co nie?
No ale niewiele tu tego zostało, no.
No, też wszystko bardzo mocno rozwalone.
Wiesz, tu... Wiesz, samo to jak spotkaliśmy panią, która przyjechała sobie tu z psem na spacer.
Tak, tak.
Więc to też wiele świadczy o tym, że ludzie tu przyjeżdżają, nie?
No i znajdujemy się w kolejnym takim miejscu. Tych domków jest naprawdę multum. Muszę krople zaraz z ekranu powycierać. Tam jeszcze kolejne takie domki. No ich jest tutaj bardzo dużo, ale wszystkie niestety w tym samym stanie, czyli w surowym. Można tutaj pójść spać pod namiotem i chyba nic więcej. Choć powiem wam, że odwiedziliśmy opuszczone kurorty nad Morzem Czarnym i to było jedno z fajniejszych miejsc, w jakim byłem. Było tak piękne, że naprawdę bardziej bym polecał iść spać w namiocie tam, a nie tu. Chciałem wam pokazać, gdzie się znajduję, ale tutaj chyba nie ma internetu za bardzo. O, jest! Zaparował mi ekran i zaparował mi też obiektyw, ale no nic już więcej stąd nie znajdę. Muszę udawać się w tamtą stronę i przy tych domkach przejść na ulicę i wrócić do tej głównej daczy i spotkać się z Łukaszem i z Kubą.
Ty, samochód.
Samochód?
No, spalony jakiś gruz.
No co ty?
Zobacz.
Bez kitu. A, czyli tu są garaże.
Ty, ale jaja.
Co to jest? Ale dobre, co?
Zaraz to CSI się bawi trzeba, co to było, nie? Nie wiem, Lancia jakaś?
Nie mam żadnego pojęcia, ale tak wygląda ja. Jeszcze kolektor wisi.
Beka.
<laughs>
Złomnik może tu przyjechać do ogarnąć.
Oni go najpierw rozkręcili, widzę. W ogóle zobacz, coś na niego spadło, widzisz, środkiem. To jakby drzewo jakieś jest wgniecione tak przez środek dachu.
No. W ogóle nie, spalony. A może i był spalony?
Nie, on był chyba zjarany, przegnity widzę. Ale co to kurde było, nie wiem. Jeżeli wy, widzowie, wiecie, co to mogło być, to dajcie znać. Tył ma trochę jak jakieś takie... Nie, myślałem, że jak BMW, ale kompletnie. Lampę ma taką podwójną, widzisz?
No może...
On miał lotkę tu jeszcze, widzisz?
Czekaj. To może bez kitu jakaś lancia.
Może.
Ale to wszystko może powiedzieć, aż tak... Nie znam się, żeby powiedzieć coś po skorupie, ale... No bez kitu, widzowie, powiedzcie, co to było, nie?
Żiżkow do zainteresowanych, co tam?
Chodza melduje, że wraz tutaj z towarzyszem Łukaszem zwiedziliśmy ten ośrodek.
No ja również zwiedziłem domki i wracam do was.
Dobrze, no to widzimy się tam, gdzie się odwiedziliśmy.
Zgadza się, będziesz latać Bronisławem, Żiżkowem?
Będę latał, ale to spod auta, bo tam jest dron, a druga sprawa, że trochę już przestaje padać.
Dobrze, bez odbioru. Spasiba bolszoj.
W końcu się dowiem, jak laurowiśnia wygląda.
No taka, widzisz, tu będzie kwitła.
Piękna. Wiosna idzie. No właśnie taki socjalistyczny styl, nie?
No, ja też nie wiem, co to przedstawia.
Ty, a możemy teraz pokminić.
Jakieś kółko?
Może pokój? A oni lubią takie klimaty.
Tak.
Pokój, gołąb. Latające tiktaki.
Bardziej gołąb. Ale to trochę wygląda jak jakieś takie płomienie albo włosy. Tu jest kółko. Nie wiem. Z czego to jest w ogóle zrobione? Kamień jest.
Może kaganek oświaty niesiony przez ludzi pracujących miast i wsi.
Tak by wyglądało.
I tutaj kończy się nasza wyprawa. Albo zróbmy to inaczej, bo tak jest zawsze. Willa Żiwkowa, było naprawdę fajnie. Ciekawa historia, jeszcze ciekawsze miejsce. Co macie do dodania?
Mam do dodania, że bogowie urbexu czasami wymagają poświęceń, także jak wiele razy mówimy, że brać apteczki, to się dzisiaj przyda.
Łukasz po prostu wykorzystał schody jako zjeżdżalnię.
Bliski kontakt.
No. Szkoda, że akurat wtedy nie mieliśmy włączonej kamery. Dziękujemy.
Szkoda, że akurat było tam szkło.
<laughs> Dziękujemy wam za dzisiaj. Pamiętajcie o subskrypcji i o patronie, bo to dzięki wam, drodzy patroni, możemy podróżować po świecie. No i co?
Do zobaczenia na następnej wyprawie!
Do zobaczenia na następnej wyprawie!